Zapraszamy do modlitwy za zmarłych, wypominki listopadowej, różaniec za zmarłych przez cały listopad w dni powszednie po wieczornej mszy świętej. Do środy 8 listopada, jeśli pogoda pozwoli, idziemy z procesją z różańcem na cmentarz. Dziękujemy wszystkim, którzy pomogli w przygotowaniu i przeżyciu mszy świętej na cmentarzu, liturgicznej służbie ołtarza, panu Grzegorzowi Urbańskiemu za nagłośnienie, druhom z OSP za zabezpieczenie porządku i parkingu, siostrze Reginie, pani Małgorzacie, panom sprzątającym na cmentarzu i na terenie kościelnym oraz panu Jarosławowi Kaimowi z synami za przewiezienie ławek. Bóg zapłać. W tym tygodniu, w środę o 15 godzina miłosierdzia, również w środę o 18:15 zbiórka kandydatów na ministrantów. W czwartek o 17 do kościoła parafialnego zapraszamy kandydatów do sakramentu bierzmowania oraz ich rodziców. Ksiądz Kamil zaprasza na spotkanie młodzieży w piątek na 19 do PCK-u. Spotkanie Dziewczęcej Służby Maryjnej w PCK w sobotę o 9. Za tydzień Dzień Solidarności z Kościołem Prześladowanym, zbiórka ofiar do puszek na Kościół w potrzebie po mszach świętych. W sobotę 11 listopada w Narodowe Święto Niepodległości uroczysta msza święta za Ojczyznę o 11:30. Po mszy świętej pan wójt zaprasza na dalszą część uroczystości na Tymbarski Rynek, gdzie między innymi wystąpią uczniowie Szkoły Podstawowej w Tymbarku. Niech nasz liczny udział w tej uroczystości będzie wyrazem miłości ojczyzny i wdzięczności za dar wolności. Serdecznie zapraszamy. Bardzo prosimy, by przy porządkowaniu cmentarza po uroczystości Wszystkich Świętych segregować śmieci. Prosimy, by wzorem lat poprzednich chryzantemy składać koło przyczepy, która zostanie ustawiona na parkingu. Resztę odpadów zielonych oraz liście składać do boksu lub, jeżeli to jest w reklamówkach, obok niego. Prosimy, by reklamówki, wkłady po zniczach, same znicze wrzucać do kontenerów i bardzo prosimy, by pod żadnym pozorem nie wyrzucać takich śmieci na skarpę pod cmentarzem. Dziękujemy za dbanie o wygląd naszego cmentarza. Proszono nas o ogłoszenie. Starosta powiatu limanowskiego zwraca się z prośbą do ludzi o wrażliwych sercach, którzy chcieliby stworzyć rodziny zastępcze dla dzieci pozbawionych opieki rodziców. Szczegóły w liście zamieszczonym w gablocie i na stronie internetowej parafii. Zachęcamy do zapoznania się z tą propozycją. Intencja mszy świętych.
Pogrzebowych i zbiorowych w tym tygodniu. Poniedziałek o 6:30 za zmarłego Józefa Smagę, we wtorek o 17:00 za zmarłych osiedla Malarzówka i Szwabówka, w środę o 7:00 za zmarłego Piotra Malarza, w czwartek o 7:00 za zmarłą Janinę Leśniak, w sobotę o 6:30 w intencji Ojczyzny z intencji Róży Kobiet Świętej Siostry Faustyny, zelatorka pani Maria Kurczak, o 7:00 za zmarłą Weronikę Nuziak i o 11:00 w intencji Ojczyzny, 11:30. W niedzielę o 8:30 za zmarłe członkinie Róży Kobiet Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus i za zmarłych z rodzin Róży, zelatorka pani Helena Bugańska. O 9:30 w Piekiełku w intencji Róży Mężczyzn Świętego Marcina, księży pracujących w parafii, rodzin Róży i za wspólnotę w Piekiełku, zelator Róży pan Władysław Eterszak. Ponadto w tym tygodniu poza parafią będą sprawowane msze święte za świętej pamięci zmarłych Wojciecha Bańdo, Krystynę Kurek, Józefa Bobulę, Stanisława Patłasa. Bliższe szczegóły, kiedy msze są odprawiane, można znaleźć na stronie internetowej i w gablocie parafialnej. Zapraszamy bliskich tych zmarłych do udziału we mszach świętych popołudniowych, kiedy przywołujemy ich i modlimy się za tych zmarłych. A teraz zapraszam wszystkich do chwili modlitwy przed Najświętszym Sakramentem.